Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, ja pana marszałka zaskoczę tym razem, bo Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości nie będzie zgłaszał sprzeciwu do tegoż projektu. Dziękuję za brawa. Rzeczywiście sprawa wydaje się być oczywistą. Nie będę tutaj też długo przedstawiał uzasadnienia naszego stanowiska, gdyż znakomicie, można powiedzieć, uczynił to tutaj pan senator, który wskazał, dlaczego Trybunał Konstytucyjny uznał artykuły siedemdziesiąt osiem i osiemdziesiąt jeden w określonym zakresie za niezgodne z konstytucją. Nie budzi wątpliwości, że nie przyzna, nie, brak możliwości zażalenia, czy to zarządzenia odmowie przyznania obrońcy, czy też później postanowienia o cofnieniu, o cofnięciu obrońcy, który przysługiwał z urzędu, no powinna, powinna być ta możliwość, możliwość zaska- zaskarżenia tego rodzaju decyzji. Tego kodeks postępowania karnego nie przewidywał i w zasadzie rozstrzygnięcie Trybunału Konstytucyjnego było jasne w momencie, kiedy sprawa zawisła do przewidzenia. I tu właśnie pojawia się pewien problem, panie ministrze. Dlatego, że my, ja wielokrotnie tu z tej mównicy o tym mówię, robiliśmy, pracowaliśmy nad wielką nowelizacją kodeksu postępowania karnego. Już wówczas, co prawda, panie senatorze, wtedy jeszcze wyrok Trybunału Konstytucyjnego nie był znany, ale rzeczywiście każdy, kto choćby pobieżnie zna Konstytucję Rzeczypospolitej, orientuje się w orzecznictwie Trybunału Konstytucyjnego, powinien przewidzieć, że taka możliwość, takie rozstrzygnięcie najprawdopodobniej nastąpi i nie ulega wątpliwości, że ono jest w zakresie szeroko rozumianych wolności, praw obywatelskich i gwarancji tychże praw. Dlatego już wówczas trzeba było, panie ministrze, jeżeli rzeczywiście ta nowelizacja kodeksu postępowania karnego była nowelizacją przemyślaną i kompleksową, nie czekać na rozstrzygnięcie Trybunału Konstytucyjnego, tylko niejako uprzedzić ten ruch. Niestety ta dzisiejsza debata potwierdza tylko stanowisko, że nasze stanowisko, które tu wygłaszamy wielokrotnie, że wszelkie zmiany w, w prawodawstwie, w szczególności zmiany w kodeksach, są nieprzemyślane. To jest dowodem głębokiego kryzysu parlamentaryzmu, jakości stanowionego prawa, zarówno tu w Wysokiej Izbie, jak i wcześniej również w ministerstwach, gdzie po prostu niestety urzędnicy często nie potrafią przewidzieć, nie patr-, nie patrzą do, do przodu, nie potrafią przewidzieć tego, co może mieć miejsce za tydzień, za miesiąc, za rok i bardzo często w sposób nieprzemyślany obstają przy swoich stanowiskach. Nie są skłonni do jakiejkolwiek dyskusji i kompromisu w tym zakresie, dlatego że tego rodzaju wątpliwości co do dotychczasowego brzmienia przepisów kodeksu postępowania karnego już wcześniej w różnego rodzaju debatach padały. Mam nadzieję, że to się zacznie zmieniać, to zaufa-, ta utrata zaufania do polskiego parlamentaryzmu i szacunku do prawa, bo to jest najważniejsze, utrata zaufania, szacunku do prawa, kiedyś, kiedyś to się zmieni i przywrócimy należyty szacunek przynajmniej tym najważniejszym pomnikom prawa, jakie są kodeksy. Ta dzisiejsza debata jest bolesną nauczką, że na razie tego nie robimy. Dziękuję bardzo.